Hejka, tu Kamykos, witam was w kolejnym odcinku z gry Stumble Guys. W dzisiejszym odcinku, dobra, zaczniemy sobie od kółka, czyli standardowo. Co my tu będziemy mieli? Gdzie jest te 5? 5, o jest, tutaj jest 5. A, myślałem, że może 250 żetonów, to by było coś nowego, ale no nie, nie, nie. I mamy tu coś za darmo dzisiaj, także do odebrania jest. Czekajcie. O, mam pudełko, widzę też, mogę sobie odebrać. Ale jest pudełko za darmo. O, jest. Pudełko z zabawkami. Czy różne rzeczy możemy dostać? A co takiego? Uuu, ale mamy procent szans na... No, pewnie któryś z tych niebieskich dostanę. No dobra, zobaczymy. 5 dni. Odbierzemy od razu. Kapitan. O! Coś takiego. Dostałem złotą... Za nie mówiłem aż. <laughs> Aż za nie mówiłem, słuchajcie. Dostałem złotą tą skórkę. No dobra, super. A, no dobra, to jeszcze w takim razie gdzie jest to pudełko? Jak tak dobrze idzie, to odbierzemy jeszcze pudełko. A, robot duplikat, ok. Całe 10 tych dostałem. No trudno. Tak to bywa. Słuchajcie, co tam z wydarzeń jest? Nocna zmiana. Nocna zmiana. A, to grałem w to. Dobra, dobra. To są trzy losowe mapki. Tu mamy trzy mapki. To chyba sobie zagram rękawice posępnego czerepu, bo to zostało tylko dzisiaj w sumie. A triple block dash, no to potrójny block dash po prostu, no. Dobra, na rozgrzewkę weźmy tego block dasha, bo w sumie dawno nie grałem. I ciekaw jestem, co mi tutaj... O, wyjdzie z tej przerwy. Nowy skin chciałem wam powiedzieć, właśnie no, wylosowałem. Też właśnie z tego eventu o He-Manie. Zagramy sobie Mr. Beastem. Czy to nie jest Mr. Beast, ale to jest... A, Mr. Beast, no dobra. To jest Beast jakiś, tak? Jakiś potwór, nie wiem, czy to jest. Jakiś taki, o, potworek. Co to za potworek taki z tym? No dobra. Misja, wywalmy tego. Ajajaj, wywalmy. No. O, aj po mnie, to rozgrzewka była. Nie ma, tak łatwo się nie poddaje, koniec.
Dobra. A tu dostałem coś. Epickie kroki. A to sobie wezmę, wyposażę od razu. Jeszcze raz czekajcie, bo to... Zagapiłem się i to tak jest właśnie. Jak się człowiek nie skupia na graniu, to później wychodzą takie klocki, że pierwsza przeszkoda i się odpada od razu. No. Zobaczymy. Co chciałem powiedzieć? Może zrobimy teraz challenge, że kogoś wyrzucimy za mapę. Pierwsza mapa, 16 osób musi odpaść. No to niech będą dwie osoby. Dwie osoby, spróbujmy, dwie osoby. Challenge? Tak. Podejmujemy. Możecie napisać w komentarzu jeszcze ewentualnie, jaki challenge byście chcieli zobaczyć w Stumble Guys. Tu sobie przeskoczymy pierwszą przeszkodę i tu kogoś wyrzucimy już zaraz, czekajcie. O. Aha. On wyleciał przeze mnie, czy nie? Bo nie wiem. O, tutaj mnie ten pan szkielet chciał, że tak powiem. O. Pan szkielet. Ej, nie trafiłem go. Pana szkieleta. O. Ej, wywaliłem go, ale... Nie uda się. Jedna osoba odpaść musi jeszcze. To już właśnie, no. Chyba jedno wyrzuciłem. Tak mi się wydaje. No to teraz w kolejnym etapie spróbujemy jeszcze tego pana szkieleta. On jest, widzę, tutaj bardzo nastawiony w... A, czekajcie, teraz jest lava dash chyba, tak? To wywalmy dwie... Nie, a, bo to... No, dobra. Na następnej mapce będziemy. Stoi tu przede mną ten szkielet. Spróbujmy go wywalić. Oho, oho. Dostał, że tak powiem, bobelki. I? Nie, nie, został, zobaczcie, został. A czemu? Ja go wywaliłem, ale co z tego? Koniecznie, on chce tutaj, że tak powiem, kogoś wyrzucić. A ja tutaj za nim chodzę i zaraz nie patrzę, co się dzieje. Aj, nie. Dobra, słuchajcie. Dobra, tu zrobimy tą przeszkodę. Przeskoczył? Odpadł, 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 odpadł. Haha, dobrze mu tak. Dobrze mu tak. Chciał prześwirować i o. Dobra. Tego. A, nie w tą stronę powinien polecieć.
Tu jest jeszcze jakiś szkielet taki, co? Pirat. A. Coś tam, że tak powiem, odpadł szybciej. Kogoś wyrzuciło z mapy. Dobra. Co my tu mamy? Szkielet, kolejny szkielet do wyrzucenia. Okej. Mało się, że tak powiem, nie, sam nie wywaliłem. Okay. Dobra. Wyłaź, wyłaź. Nie, nie dało rady. Za blisko był. I teraz też go nie dało rady wywalić. Przeżył? Czy odpadł? Nie, jest tutaj. Nie, to jest inny. Ej. Dobra, czyli tamten odpadł. Jednego wywaliłem, zobaczcie. A. Drugi odpadł jakiś. Dobra, tu sobie tak stanę. Player Wok. Player Wok. Aj, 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 aj. A, nie zdążę! O, ale dałem ciała. Dobra, mogę zrobić to jeszcze, spróbować jeszcze. Teraz już koniec jest, zobaczcie, patrzcie. To już jest... O, udało mu się. Temu się udało przeskoczyć. Kapibarze. Kapibara jeszcze walczy. O, odpadł kapibara. Czyli ten szkielet, którego chciałem wyrzucić, drugi tak, wygrał. No, gratulacje. Słuchajcie, no. Nie wiem, co myślicie o mojej grze, ale spróbuję teraz na tej mapie coś zrobić. Lava Land jest pod tym względem fajna, że można wyrzucać innych z mapy. Łatwiej, dużo łatwiej na pewno.
No tak się zastanawiam, no, o, właśnie. Tak się zastanawiam nad live'em. Jak chcecie, możecie napisać w komentarzu, czy chcielibyście live'a na żywo Stumble Guys. Stumble Guys może i... O, wyrzuciłem niebieskiego. Tam ktoś odpadł też jeszcze od razu. Szybko, bardzo szybko. I Brawl Starsa. Może. Muszę sobie ściszyć trochę tą grę, bo mam za głośno. Dobra, to mam tak. Tutaj wszyscy już teraz wiedzą, jak tu iść. Dobra. Dobra, to jest na tym pierwszym przeszkodzie to jest luzik. No, skocz normalnie, nie? Jakiś na brzuszku. Okej. Okej. Dobra, jesteśmy drugą osobą chyba. To jest pan Żółtek. O, masz. Dobra, jestem pierwszy? Nie. Drugi. Na pewno drugi jestem. Tam szkielet przede mną biegnie. Teraz tu jest to... Gdzieś ta kulka tu spada. Ajej. O, prawie mnie trafiło. Dobra, jestem z przodu chyba pierwszy. Tak mi się wydaje, że jestem tutaj na samym początku. A, nie, nie, nie. Wiedziałem, że mnie walnie. Dobra, jestem pierwszy, słuchajcie. Tu biegnie szkielet. Dobra. No, dwóch jest. Dobra, przejdę sobie dalej. Nie chce mi się tam czekać. Może jeszcze mnie ktoś na końcu... O, czekajcie, czy pan szkielet ma fajnego skina, nie? Z He-Mana właśnie. Czy on dojdzie? Dojdzie chyba. Czterech. To są dwóch takich widzę. O, uderzył go. I to się bują. Ale go wyrzucił! <laughs> Haha, ale go wyrzucił. No i co? Co? Co?
Chciał go trafić, ale nie dało rady. Dobra, zostało Flamingo. Czy Flamingo dojdzie? Jest przedostatnim, że tak powiem, graczem. Jeszcze tam biegnie za nim. No to będzie decydujące. Czy go zaczepi? Zobaczcie. Nie. Czekał do ostatniego miejsca. No tak. Czyli mam dwa szkielety i tych dwóch szkieletów najchętniej to bym się pozbył, szczerze mówiąc, bo widać, że oni są nastawieni do bitwy. No i teraz mamy statek. A nie, armaty, dobra. Bombardment, okej. Dobra, trzeba uważać, trzeba uważać, trzeba uważać, trzeba uważać. Oho, oho. Czemu mi to... O, widzicie, się biją nawzajem. Ci się biją nawzajem, o. Ci się biją nawzajem. A, czekajcie, tutaj strzela z armaty, tak? Dobra, jednego wywaliłem. To było chamskie, prawda? Z mojej strony. Oho. Chciałem go wyrzucić i uciekł. <laughs> Wiedział, co się święci. A, nie trafiłem. O, ty szkielecie brzydły. Gdzie ty jesteś? Tutaj. A, nie trafiłem go. Nie trafiłem. Chciałem mnie walnąć, widziałem. A, nie, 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 nie! A, nie trafiłem go. Dobra, słuchajcie, jesteśmy blisko śmierci. Jednego wywaliłem. Dalił kulkę. Izuntebia. Spadaj. Ach, też mnie chciał trafić, zobaczcie. O, no co ja zrobiłem? I te dwa szkielety zostały. Jeju, ale to było brzydkie. O, ale to było złe, co ja zrobiłem. No mogłem to wygrać, niestety nie udało się. Niestety nie udało się. No dobrze. To jeszcze tak na szybko zagramy sobie tutaj. Ostatnim dzisiaj mapkę.
Mam nadzieję, że wam się podobają moje gry. Po tylu odcinkach. O nie, dlaczego ta mapa? Słuchajcie, nie wiem jak wy, ale ja jej nie lubię. A tak początkowo nawet UFO nie lubiłem. O rany, co tu się dzieje? Ile tu jest tych bomb? O. No. Ach, chciałem skoczyć tutaj na to pudełko. No dobra, przy 16 to jest marna szansa, że mi się to nie uda przejść. O, masz. Nie trafiłem. No i co? I teraz będzie taka szansa, że właśnie może się nie udać, że tego nie przejdę. 9, 10 osób. Oho, oho. Nie da rady. Zobaczcie, widzicie, jak to łatwo? Jeden błąd, jeden błąd. Tyle mnie kosztował. No właśnie, to był ten jeden błąd na koniec odcinka. Ja mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie, to serdecznie zapraszam. I w tym odcinku to będzie tyle. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Hejka, pa, pa.